Oto co się wydarzyło w polskiej polityce w ostatnim tygodniu w około 60 sekund. Zaczynając od końca tygodnia, doszło do debaty 8 kandydatów na prezydenta w Końskich. Realnie odbyły się dwie debaty, jednak debata zorganizowana przez kandydata Rafała Trzaskowskiego jest najbardziej omawiana. W największym skrócie debaty wygrali Szymon Hołownia, Joanna Senyszyn i Krzysztof Stanowski, a przegrał organizator prezydent Trzaskowski. Jednak wracając do początku tego tygodnia, w sobotę kandydat na prezydenta RP Rafał Trzaskowski przeszedł przez jednodniowe szkolenie wojskowe w ramach akcji Trenuj z wojskiem. Tak samo jak jeden dzień trwało szkolenie, tak przez jeden dzień rozmawiano na ten temat. Po ogłoszonych cłach przez prezydenta USA Donalda Trumpa giełdy na całym świecie zaznaczyły spadki. Jednak ze względu czy to na plan prezydenta Trumpa, czy z obawy przed pogorszeniem się sytuacji, cła zostały zawieszone na 3 miesiące. Ogłoszono przeniesienie żołnierzy USA z lotniska w Jasionce na zachód. Rządzący uspokajają i mówią, że USA nie zamierzają zmniejszać liczby żołnierzy stacjonujących w Polsce. Jak to niektórzy komentujący zauważają, poszlaki były widoczne od dawna, jednak brak spójnego komunikatu rządu jest zastanawiający. Obchodzimy 15. rocznicę katastrofy smoleńskiej, w której zginęło 96 osób, w tym para prezydencka. W tym roku oprócz prowokacji członka ostatniego pokolenia na pomniku ofiar tragedii smoleńskiej nie odnotowano poważnych zakłóceń w obchodach upamiętniających katastrofę.